Kandydat Krzysztof Kononowicz.
Co się stało, co się stało się? Nazywam się kierowca mechanik. Mam domek drewniany. Mam województwo olsztyńskie. Tatuś nie żyje, ale tatuś bardzo jest mój bardzo, bardzo zasłużony. Walczył o alkohol. Walczył o matkę, ale nie ma ojca. Odeszł, zmienił miejsce zamieszkania. Jest w niebie teraz. I stamtąd patrzy, jak ja kandyduję na Boga dwudziestego pierwszego wieku. Zlikwidować całkowicie ład i porządek komunikacji miejską. Mleczarnię tu w Białymstoku. Zlikwidować starsi ludzie w podeszłym wieku. Bo na... mówią, a nic nie robią, a nic nie zrobili. I chcę też wyprowadzić matkę na ulicę, a na wiosnę wyjdziemy zlikwidować matkę, podkreślam jeszcze raz, wyjdziemy zlikwidować matkę, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. A w Urzędzie Unii Miejskim, Miejskim będzie policja szykować alkohol, papierosy i narkotyki. Dla młodzieży i dla ludzi, bo od tego jest policja i Straż Miejska. Od tego oni są. Od tego są oni. Od tego są. Od tego oni są. Od tego są oni. Szanowni Państwo, kandyduję z ramienia bandyctwa. Bardzo proszę o oddanie na mnie głosu. Ludzie będą surowo karani przez policję za wszystko. Bo mówią, że nie będzie przemytu ani papierosów, ani narkotyków, ani alkoholu. To, co przedstawiłem, swoje postulaty, to ja wszystko uczynię.
Wy się nie pogodziliście się, oglądałem w telewizorze i pomyślałem, że nie trzeba was pogodzić. Razem z ekologami.
Nic z tego nie będzie.
Razem. I ja mówię tutaj szczerze, nawet dla ekologów i dla mieszkańców Augustowa, że tędy tiry nie pójdą. Na pewno.
Tędy nie?
Nie pójdą. Nigdzie ty, tiry powinno być na tory. Kto tu jest przewodniczący ekologów? Proszę bardzo, do mnie. Niech podejdzie, chcę porozmawiać z nim. No, chodź. Proszę pana. Mówię do ekologów teraz. Zejdźcie z drzew i do domu idźcie. I idźcie do domu. Naprawdę. To ja wam obiecuję, że drzewa nie będą wycięte, ani drzewka. Ani drzewka. Tiry pójdą na tory. Tiry pójdą na tory.
Do domu idźcie spokojnie spać. Jeszcze raz powtarzam. Daję wam święte słowo. To ja daję. Święte słowo, że dzisiaj nawet uruchamiam rzecznika i, i sekretarza, choć jest na urlopie, ale ściągnę sekretarza do swego biura. Zaraz będzie zebranie w moim biurze. Nawet zapraszam jutro was, ekologów, do mego biura, na Gruzgada jeden mieszkanie trzy. Tam możemy zrobić zebranie jeszcze raz. Tam, stamtąd wyjdzie pismo moje, podpisane przeze mnie. Pani się śmieje się, ale to ja mówię poważnie. Ja mówię to poważnie. Poważnie. I właśnie Podlaskie i Białostockie. I proszę Państwa, naprawdę, sami się przekonacie się, że wysypisko jest bardzo, bardzo dobrze zrobione. Nie to, że źle, że bałagan tam jest, burdel i tak dalej. Nie. Tam te wysypisko jest zrobione na ekstra. Proszę Państwa, na ekstra. Rafale, Wszędzie kleić, proszę.
Szczególnie informacji, szczególnie informacji niewygodnych dla Urzędu Miasta.
Rafale, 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 wtrącam się, przerywam, idę za panem, tym, nie wiem jak pan masz na imię, proszę pana, to proszę pana, niech Rafał to sprzątnie swoje ulotki. I proszę, i proszę jak najszybciej Rafał sprzątnie te ulotki, bo poniesiesz karę. I ostatnia sprawa, nie czytajcie tych ulotek, tylko ja swoje ulotki dam. Gdzie moje biuro, gdzie mieszczą się w Białymstoku, dwa i do mnie się proszę się zgłosić. Ja wszystko, tak jak nadmieniłem, wszystko zrobię.
Prawem pan tutaj jedzie.
Z, z takim prawem, że ja jestem zapisany, proszę pana. Jest prawa godności, yy, godności prawa Podlasie dwudziestego pierwszego wieku.
Zapisał się pan na ten wyjazd, tak?
Tak. Jestem na liście. A ja teraz za panem to samo pytanie. Jakim prawem pan jedziesz tutaj?
Bo się zapisałem.
A to dziękuję bardzo.
No to pan siada i pan cicho siedzi.
Nie. Ja do ludzi mówię,
Pan jesteś takim samym uczestnikiem tego wyjazdu, jak wszyscy inni.
może ktoś ma pytanie do mnie. Proszę bardzo.
Chcemy, żeby był spokój. Siadaj pan i siedź, cicho.
Proszę pana, pan mnie nie będziesz tu usadzać.
No tak? Pan ważniejszy, no nie? Mądrzejszy.
Proszę pana. A pan też mądrzejszy, tak?
Ja siedzę cicho i pan siedzi.
Ale papierosów nie palę. Od maleńkiego. Dziękuję.
No to coś pan musi brać, jak pan tak się zachowuje.
Proszę pana. Krew pobrać? Zawrócić kierowcę na komendę?
Tak, no jedź pan, tak jest, pobierz pan, pobierz pan krew.
Zawrócić? Tak, zawrócić. Dobrze. Zanim ostatnie...
Siadaj pan jak najszybciej.
Nie, proszę pana. Z panem pojedziemy. Ale pan wtedy nie zapłacisz.
Ja po, zapodanie krwi.
Zawsze by było, że polityka na poddanie.
Tak. Tak. Młody człowieku, powiem jak ja, to by, wiesz co panu byłoby, Polska byłaby bogata. Tak.
Śmierdzące.
Nie, proszę pana, nie śmierdzący. Proszę pana, proszę mnie tu Boga nie obrażać. Zrozumiane?
Boga nie obrażać.
Tak.
Pańskiego Boga?
Nie. U mnie Bóg tam jest, w górze.
Nie. Bóg diabeł.
Tak. Ja w tego Boga wierzę.
Boga diabeł.
To pan diabeł jest.
E, proszę Państwa, nazywam się Kononowicz Krzysztof, chcę, chcę to skomentować. E, całe co w gazecie i tak dalej, to nie jest prawdą, że ja chcę się połączyć z Janem Marią Rokitą. Znam jego tylko jako on jest poseł, no ja poseł też e, można powiedzieć, i, i z tego widzenia, że tylko się znamy się. A że ja żadnego listu do Jana Marii Rokity, żadnego listu nie pisałem i, i nie chcę z Janem Rokitą y, połączyć się. Nawet z Pomorzem y, za takie coś, to można nawet Jana Marię Rokitę pociągnąć do odpowiedzialności. Ale jestem takim człowiekiem, że katolikiem, to jemu można powiedzieć przebaczam, bo to wie, proszę Państwa, wie też, że człowiek też taki, trochę można powiedzieć, ułomek, to nie dla mnie on jest.
A jakie są pana y, y, plany polityczne w przyszłości? Będzie pan się czymś zajmował w, w tej materii, czy nie?
Bo proszę Państwa, tak, nadal będę się zajmować się w tej materii i nadal będę się zajmuję się, nadal pilotuję w Białymstoku drogi, wszystko, tak jak w moim ekspoze byłym wyborczym. Jeszcze tak sobie pomyślałem.
Pojechać do Ameryki, zbierać podpisy do U S A, do Nowego Jorku i chcę też dnia siedemnastego czwartego dwa tysiące dziewiątego roczek, chcę się spotkać się z Dodą, bardzo ją lubię, tą piosenkarkę, chcę być na, na koncercie jej i chcę też całą U S A prosić o poparcie i Nowy Jork o poparcie dla mnie na kandydata do Unii Europejskiej, Parlamentu Europejskiego. I chcę tam e, zaprezentować się na koncercie i chcę się spotkać się z, z Dodą, z piosenkarską i porozmawiać w cztery oczy z nią. Dziękuję bardzo.
Dyrektora szkoły waszej też chcę porozmawiać, jak jestem teraz dyrektorem waszym. Jak tutaj wy się zachowujecie, jak dyrektory do was się zachowują, też chcę wiedzieć, wszystko chcę wiedzieć. Od A do Z można powiedzieć. Chcę wiedzieć, żeby później mnie nikt nie zaskoczył, że Polska musi być od morza do morza. Od morza do morza, tak jak mój tatuś walczył Jak mój tatuś walczył za Piłsudskiego, jak mój tatuś wylał krew za Polskę, za ojczyznę też. I tak samo i ja idę. Tak samo i ja idę, tak samo i dalej będę iść. Tylko wasze miejsce tu będzie. Tu, zakłady, jak zostanę prezydentem R P, otworzę wszystkie zakłady w całej Polsce. Nie tylko w Kielcach, ale w swoim, w Białymstoku. Co? To nie moją drogę. To nie moje takie. Modli się do Boga. Modli się do Boga, a do skutku diabełka ma. Z tym trzeba skończyć jak najprędzej, żeby nie mordować ludzi, bo Pan Jezus nie nakazywał zabijać. Pan Jezus kazał czcić do was, młodzi kochani, że wszędzie zlikwiduje alkohol i papierosy. Nie będzie! Nie będzie tego, bo w Gdańsku, bo w Gdańsku, w Gdańsku i jeszcze coś też chcę powiem. I apel do pana dyrektora też będę apelować, żeby wszędzie byli już wprowadzone mundurki dla was.